Widzę, że macie taki fajny piknik <laughs> i że jesteście już po biegu.
Tak.
Możecie coś do kamery powiedzieć? Jakieś, nie wiem, odczucia swoje?
Prezes niech powie.
Odczucia?
Bardzo fajny bieg.
Bardzo fajny bieg.
Bardzo fajny.
Tak, trasa naprawdę bardzo fajna, urokliwa, dużo cienia.
My ogólnie nie lubimy, my ogólnie nie lubimy biegać, nie lubimy ogólnie biegać, wolimy przeszkody, a dzisiaj tutaj było dużo biegania.
Dużo lasu. Tak?
Ale udało się, ten spacerniak się zrobiło, nie?
Ale też nie było tyle błota i w zeszłym roku, nie? Na tej łące tam, nie?
No, no było błota, no.
Przyjemnie, przyjemnie.
Mniej błota.
A która przeszkoda najgorsza do przejścia?
Dla nas.
Pod tymi jeepami w tym plaży, kurde, nie mogę brzucha wyciągnąć.
O, tak, o, o. Tak, tak.
Kurde, no, kurde, nie wiem co skąd tego.
Tak? Ta, ta przeszkoda weryfikuje pewne
No
Ja się piasku
rzeczy.
i no, i
<laughs>
najadłam.
pojedynczo, pojedynczo i wszyscy pouciekali, pouciekali.
Ja musiałem najpierw wykopać, wykopać dziurę, żeby wyjść stamtąd.
No, no, dokładnie tak było, nie? Czyli piasek, plaża i, i zasieki.
Miałam taką piasku tam pełną ten.
Aha, no dobrze, dziękuję bardzo.
I zasieki. Macie swoją, macie swoją jakąś krawcową tutaj, bo mam koszulkę do szycia.
<laughs>
A ja skarpetę.
Zapytam, zapytam.
Przyślę potem, przyślę.
<laughs> Dobra, tam, tam są trzy namioty, może jakaś się znajdzie. <laughs>